Szło? Robimy live'a z przykładowego odejścia, z przykładowego portu. W ogóle jesteśmy na Florydzie, jak widać. Mam kamerzystę dzisiaj, tak więc wow. <laughs> Słuchajcie, tam zobaczcie, tam. No Floryda jak nic, co nie? Dzisiaj rano tutaj było tyle zielonej rzęsy, że jak szedłem do toalety, to się zastanawiałem, tylko patrzyłem takich nozdrzy krokodyla, czy wystają. <laughs> Po prostu tak to wyglądało. No i jak na Florydzie. No, pomijając fakt, że nie ma słońca ani trochę. Asiu, weź tutaj ten. O, mam dzisiaj dużą załogę, tak więc mogę rozporządzać, mogę robić ty to zrób, ty to zrób, a ja będę tu stał i będę kapitanował. Tutaj zaczep nam, żeby nam wiatr nie wywalił solarów. Tam mamy, kontra mamy do... Nie trzeba, tam sięgniesz z dołu. Dobra, to słuchajcie, odejście robimy takie, że wiaterek jest taki, jaki jest, ale w porywach widzieliście, co się dzieje, nie?
No.
Tu musimy wyjść tam przez tamte... Chodźcie, kamerzysta. Ej, ktoś do nas gwizdże? Chodź kamerzysta, wyżej. O, tam mamy takie pale, musimy wyjść między te pale. Wtedy ja nie dam rady tam dziobem się skierować za palem, tylko prawdopodobnie będę musiał uciec w prawo i rufą wyprowadzić pod wiatr. Teraz prawie że nie wieje, ale za minutę będzie wiać okrutnie, bo co chwilę są takie porywy wiatru. O, już idzie następny poryw. Dlatego nie dam rady prawdopodobnie skręcić w lewo. Znaczy nawet nie będę próbował, bo to jest bez sensu. No to dobra, to bierzemy się za to odejście. I tutaj jest taki wątek, że nie używamy swoich cum. Słuchajcie dziewczyny, to jest tak. Tutaj ja te cumy zrzucę, po prostu odwiążę i zrzucę. Jedna na jedną burtę, druga na drugą burtę. I tamte spróbujemy nie wrzucać do wody, tylko odwiesić tak jak były, nie? Bo tutaj są cumy nie nasze, cudze, one już tu były.
Były zawieszone na przeciwległych?
Nie, obie były po lewej stronie.
Tak. Pokaż, co tam jest, że to na słupie wisi. I solary do góry na czas odejścia, bo gwizdniemy ten, gwizdniemy. Tu mam takie coś. Tosik! Mam taki patent. A, kotek, musisz tego kontrafała odczepić. No sorry. Zapomniałem, że tu są te słupy. No.
Tu bez kontrafała?
Bez kontrafała do góry po prostu. O tak. I wiąż. Niżej? Jest? Dobra.
Ale tam w ogóle się odpięło.
Co się zrobiło?
To nie powinno chyba tak być, nie?
Bo ja bym wiedział, jak to tam powinno być. W sumie to ja to konstruowałem, to powinienem.
Dobra.
No dobra, to mamy to, nie? Dobra, kamerzysta stanie sobie przy maszcie i będzie widział wszystko, nie? Ty jesteś kamerzystą. To idź tam do tego masztu.
Dobra, to odwiązuję cumkę zawietrzną. Nie zabić mi się tam, proszę.
A, może tą szmatkę zabierzemy, możemy?
Możecie.
Bo stracimy.
Możecie zabrać szmatkę. Dobra, zawietrzna cuma jest na lądzie. Prawie. O. Dobra, jak ja tutaj zdejmę te cumki u mnie, dziewczyny, to najpierw troszeczkę wybierzcie się na tamtych cumach, dobra? I tak, i teraz tak będzie. Prawa cuma zejdzie pierwsza, będzie łatwiej się odwiesić, a później na lewo się przyciągniesz na cumie i zawiesisz na lewym palu. Co? No? Dobra. To zróbcie tak, żeby było dobrze. Dobra, ja teraz nie widzę, co się dzieje. Z tyłu bawię się cumkami. Też już na lądzie. Dobra, ja mam rufę wolną.
Dobra, Asia mówi, że
Co jest? No i ciągasz się na niej. W którą chcesz się ciągaj, nie ma znaczenia. No i tu mamy taki myk, że to są po prostu cumy, one już tutaj były. No jest to jakiś patent, myślę, że łatwiejszy niż samemu rozwieszać się. No musisz jedną cumkę zrezygnować z jednej cumy i pociągnąć się na lewo, jeżeli chcesz zaczepić. Ale możesz też ją na prawo odwiesić bez problemu, nie kombinuj. Przecież to nie ma znaczenia, gdzie ty ją odwiesisz. Byle do wody byś nie wrzuciła. Tak więc dzisiaj mam fajnie, bo mam trzy Amazonki. No. Mów w moją stronę, bo nie słyszę.
My mamy ją zdjąć?
Zdejmujecie cumy obydwie, tak, tylko chodzi mi o to, żeby odwiesić na pale, a nie wrzucić do wody. Luzuj jedną cumę i pozwól na prawo się ściągnąć. Tak więc dzisiaj mam kompletną załogę i można zarządzać. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak ja bym miał stąd sam odejść. To by była totalna partyzantka. Nie cierpię tych pali, tych słupów tutaj. To jest, no dla mnie, no słabe to jest rozwiązanie. To jest naprawdę, to jest parkowanie na kompletną załogę. Kiedyś może spróbuję to zrobić samemu, ale lubię mieć takie rozwiązania, że wiem, że samemu to ogarniam. Widziałem też takie coś, że niektórzy mają, jak do bojki szczególnie stają. O, udało się Asi to zrobić.
Nie, odwieź. Dobra, to wychodzimy. Dobra, mała naprzód. I to zrobimy. I pilnujcie burt przy tych słupkach. Rękoma się odpychać normalnie. Naprawdę nie wiem, jakbym to miał zrobić tutaj samemu. Dobra, trochę nas odepnie, ale nie za mocno, bo ja chcę w prawo wywinąć. Kończąc myśl, samemu przekichane. Te cumy ostatecznie i tak leżą w wodzie, tak więc szanse, że ja się w nie wkręcę, są. Wychodzę na biegu jałowym, korzystam z tego, że daję, pokaż dziób, korzystam z tego, że wiatr w zasadzie wieje na dziób i on mnie wyciąga sam. Ja jestem na neutralnym, a wiatr nadaje prędkości i delikatnie nami skręca.
Tak jak było?
Jest ok, zostaw. Niech się martwią następni, którzy tu przyjadą. Ile tam mamy do łódki z przodu przed dziobem? Pytam się, ile do łódki jest? I dajemy wsteczny. I dajemy zaraz do przodu. Zacieśniony. I dajemy wsteczny. Zacieśniony. I wyszliśmy? To jest. Dobra, teraz troszeczkę rozpędu. No i wyszliśmy. Teraz tylko trzymać się na wietrznej. No i tak to wychodzi. Jest na YouTubie taka seria, gdzie będę się starał nagrywać manewry portowe. Każdy port to jest zawsze jakaś niespodzianka. <clears throat> Tutaj zobaczcie, mam już prędkość i mam sterowność, ale i tak na dziób wiatr wywiera presję i tak nie mogę skręcić, i tak nie mogę skręcić. Nie? Tam na dziób wiatr nam wywiera presję i ja po prostu jestem, mimo prędkości mam prawie, że jestem bez sterowności. Wyrobimy czy nie wyrobimy? Aaaa! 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 Wyrobiliśmy. No tak więc nagrywam na YouTubie taką serię filmików, gdzie totalnie na przypale wchodzimy do portów i cumujemy. Tego live'a to tak sobie wymyśliliśmy na żywca teraz, żeby pokazać, że no wiedziałem, że jakieś tutaj może to nie były żadne problemy, ani kłopoty, wiatr nie był aż taki silny, ale jednak wymagał trochę technicznego podejścia. Tu nie było opcji rzucić cumy i po prostu wyjechać, skręcić w lewo i ratować się ucieczką. Trzeba było odejść w prawo, ustawić rufę do wiatru. Gdybym chciał ustawić się od razu nosem do wiatru, dziobem, to ten manewr by się na pewno nie udał, by mnie zniosło, na pewno bym w coś gwizdnął. I tyle. I myślę, że Że to tyle na ten live. Dzięki wielkie i do następnego.